Cisco Webex Meetings to platforma do prowadzenia spotkań i szkoleń online. Obecnie korzysta z niej wiele korporacji, jak i małe firmy na całym świecie. Jak korzystać z Cisco Webex? Skontaktuj się z nami. Nasz ekspert skonfiguruje licencję dla Twojej firmy lub instytucji pod adresem twojafirma.webex.com. Następnie poprosi Cię o przesłanie adresu e-mail administratora Twojej licencji oraz listę adresów e-mail Twoich pracowników. W następnym kroku wszyscy użytkownicy z Twojej organizacji zostaną powiadomieni mailowo, że ich konta są już gotowe i należy je aktywować. Klikając w link w wiadomości od webex.com przejdź na stronę i ustal swoje hasło. Kiedy konto jest aktywne, możesz się zalogować i rozpocząć swoje pierwsze spotkanie online. Możesz to zrobić na dwa sposoby. Zaprosić osoby do swojego prywatnego pokoju, dostępnego zawsze pod stałym adresem. Zaplanować spotkanie i zaprosić uczestników. Webex to nie tylko wideo rozmowa pomiędzy osobami przed komputerami. To spotkania z wykorzystaniem wielu różnych urządzeń, systemów operacyjnych, a także terminali wideo. To także ogromne możliwości kooperacji zdalnej, m.in. nagrywanie spotkania, czat, udostępnianie ekranu plików multimediów, tablica, po której możecie wspólnie rysować oraz wiele, wiele innych. Zapraszamy do kontaktu z Sevenet.